Hej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku z gry People Playground. Dzisiaj zaplanuję sobie, znaczy zaplanowałem zrobić maszynę do tortur. Dobra. Nie mam zbytnio pomysłu na to, więc zrobię... Albo nie, w sumie nawet mogę dać... Nie muszę nawet robić, mogę dać mu zwykły fotel. Booster. O Boże, i teraz będą się mody pobierać. Dobra, trudno. Tam się pobierają mody, więc mogą być przez chwilę niestety lagi. Dobra, niech on tu usiądzie. Przywiążę go. I elektryczność. Bateria. Nie, chwila. Jakby to teraz zrobić? Dobra. Ogólnie jeśli ktoś nie wie, co to za gra, to zapomniałem w sumie powiedzieć, o co właściwie tu chodzi. To jest taki jakby... No, właściwie po prostu sandbox. Matko, ile ja mam tych właściwie modów, sam nie wiem. Dobra, podłączę to do niego. Aha. Tak. No kurde, co za lagi. Okej, dam tutaj. I teraz nie będzie spadać dokładnie. Jeśli teraz włączę baterię, dobra, on jest rażony prądem. Ale mogę dać mu miksturę, znaczy strzykawkę O nie. To się może źle skończyć, jak ten fotel będzie tak odskakiwać. O. Dobra, wyłączę to na chwilę. Ojej. Ej, no co jest? O co? Lepiej? Matko, chłopie, zjedz Snickersa. Ej, no. Co jest z nim nie tak? Może przez ten kabel? O. Nie no, on się dalej łamie, co jest?
To ci jeszcze odłączę nawet. I on się dalej łamie. Dobra, wiecie co? Dajemy nowego człowieka. No. Niech on usiądzie. Okej, i wbiję w niego strzykawkę życia, przez co teraz będzie się ciągle regenerował. I no dobra, podłączę go tak, po prostu. Oho. To muszę jakoś inaczej w takim razie, więc może kablami go podłączę. Dwa kable chyba wystarczą, okej. Ogólnie ta gra jest też częściowo o znęcaniu się nad ludźmi. Dobra, ale w każdym razie... No, czemu ten fotel tak dziwnie odskakuje? Co jest? Może ja go trochę źle przyczepiłem. Dobra. To teraz w zasadzie mogę zrobić już test. Odpalam. I tak, dobra, on nie umiera, ale się łamie. Dobra, on się łamie i wtedy strzykawka z niego wypada. Więc wbijmy mu to bardziej w brzuch. Dobra. Co gdyby tak? Okej, dobra, to był jednak zły pomysł. Nie wiedziałam, że Flara tak szybko to podpali. Lepiej? Bo czemu on nie żył przez chwilę? Dobra. Spróbujmy zrobić coś z mechanizmem. Co może go ożywiać oprócz Aha. Co może... Psychic Gun? Ło, nie wiedziałam, że takie coś istnieje nawet w tej grze. Chyba mam pewien pomysł. Gdzie był generator? <laughs> Podłączymy baterię do generatora.
Dobra. Nie, nie, wyłącz to. Trzeba włączyć. Czemu? Nie! O kurde. Tego nie przewidziałem. Może lepiej go odłączę. Co? Jeszcze raz. Dobra, trzeba to rozprowadzić w takim razie na więcej baterii, bo inaczej to nie będzie miało sensu. Po prostu dam tutaj parę baterii. Myślę, że 4 wystarczą. Okej. No. Kurde, co dalej będzie tak wybuchać? Dobra, mam plan. Czy jeśli on... No na serio? Generator był wyłączany już. Ej. Co jest? Ty! Aha. Czemu to wszystko wybucha? Dobra, bierzemy jeszcze raz tę baterię. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, może teraz się uda. Bum, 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 bum i bum. To powinno teraz mieć taki limit ładowania, którego nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery. Dla pewności to sobie skopiuję. O! Okej. Już wiem, że to nie może być połączone. Dlaczego to nie ma tego limitu? Ile tu musi być baterii, żeby to miało... O! Dobra, osiągnąłem. No to tyle. Kurde. Nie ma nic słabszego od tego. No tak.
Dobra. Czyli generator odpada, ale co ja wtedy mogę zrobić do wytwarzania energii? Generator! Zaraz. Generator. A dobra, to jest jakiś industrial generator. No okej, no to rozprowadźmy to na wszystkie rzeczy. To będzie chyba słabsze niż ten większy generator. Chyba. O, dobra. Dobra. O. No wyłączmy to. Dobra, baterie nie wybuchają. Jest jakiś kompromis. Jest postęp. I teraz... Czemu nie ma w sobie strzykawki? Aha. Kurde, zapomniałam zmienić na kursor. Okej. I teraz kabel podłączam do niego. I trochę moc jest zbyt silna. Dobra, stop. Czemu to się tak odłącza? Czy odłącza? Oj. Kurde, co ja bym mógł... Dobra, to w takim razie dam tutaj jakieś trzy randomowe rzeczy. I podłączę pod to prąd z tej baterii. I teraz podłączę to do niego. Dobra, stop.
Tak ciężko w zasadzie stwierdzić. Ale dobra, to działa, więc to sobie już skopiuję. Okej. Jak działa ten Psychic Gun? Poczekajcie. To chyba będzie jak ten z Garry's Moda. No właśnie. Wow. To jest naelektryzowane. A to nie. A dobra, to też jest. Nie. Dobra, nieważne. Oj. O nie! Wypadła mu strzykawka znowu. Co ja mógłbym tu jeszcze dać? Holding element. I co to robi? Jak? Ja mu nic nie zrobiłem, panie władzo. Czemu? Co? Dobra, wyczyśćmy sobie. I co ja muszę zrobić? Ja muszę to... Kable? Zaraz. Co? Okej, czek. Podłączę to. Ej, jak to ma się ochładzać, jak to nie działa? Launch platform. Uuu. Dobra, robimy tutaj obok drugi projekt. Dobra, platforma. I gdzie spada człowiek? Na sam środek. Miał być na sam środek. Dobra, jeszcze raz, to się nie liczy. Bo to się źle wystrzeliło w ogóle. Dobra, spowolnię czas, żeby tak nie lagowało. Kurde. Na środek. Bum. I to leci. Okej. Dobra, i teraz wystarczy wziąć metal. Dajemy go tutaj. I wystarczy. Dobra, robimy wielki metalowy słup. Budowa.
<laughs> Dobra, on już się o to rozbił. Jeszcze teraz spada. No. Słabo. Ups. No cóż. Dobra. A. Ej, ale to można wykorzystać jako katapulta w sumie. Ej! Ej, to można wykorzystać jako katapulta. Dobra! Co w ogóle to teraz mnie nie obchodzi. Trzeba zrobić katapultę. Zamrożę go. Oj, nie! Zapomniałem go skopiować. Dobra. Teraz damy na tą platformę tony. Dwie, dobra, 2 tony. Pierwsze, aha, dobra, to im nic nie robi. Fajnie wiedzieć. Dobra, to jedną tonę. Nie. Jedną tonę. Dobra, z jedną toną da się wystrzelić. O kurczę. Co ja zrobiłem? Po raz pierwszy właściwie wpadłem na pomysł, żeby zrobić jakąś katapultę. A czy ja teraz mogę wszystkich naraz przypiąć? Czekaj. O, dobra, nie mogę. Dobra, sztylej. O kurde, to działa w taki sposób. Mogę tego wystrzelić więcej naraz. No. Tylko że to będzie się o siebie wadziło, no ale trudno. Nie! Co to z tym zrobiło? W ogóle temu typowi już nogi oderwało. Co? Jak to jest tylko jedna tona? A co gdyby... Czy...
Dajcie mi to zrobić. Czy waga tego się zwiększy? To będzie jedna wielka megatona. Matko. Co to jest? Dobra, waga tego zdecydowanie się zwiększyła. Nie da się tego... <laughs> Ale to też można zwiększyć. Okej. Ale to dalej ma taką słabą siłę. Ty. Nie! Moja megatona. O kurde. Megatona tak... Czekaj, co to wyrwało z ziemi? Słup metalu, który był przywiązany czymś niezniszczalnym? Ale jak? Wiesz, co ja to odwiązałem, pomimo że tego się nie powinno dać odwiązać. Ale to trochę słabo wygląda, jak oni są tak zamrożeni, bo to jest zero reakcji właściwie. Dobra, tamta maszyna jeszcze się jakoś trzyma ledwo. Ame! Chyba tutaj trochę ton spadło. O kurde, co to był za bombard? Bateria spadła, wszystko spadło w XD. O kurde. Wiecie co, mam wrażenie, że wystrzeliwanie tak blisko tych ton, w sensie tak blisko mojej wcześniejszej maszyny tych wszystkich ton i rzucanie megatonom, to nie był dobry pomysł. Tak mam <clears throat> takie dziwne przeczucie, że to nie był dobry pomysł. Dobra, jeszcze raz. Ostatni test robimy. Czy to zadziała? Do głowy mu to przypnę. No tak. Czego brakuje? No nie wiem. Tak, to jest ta strzykawka.
Jest okej? Dobra, teraz jeszcze dla pewności wbiję lepiej to. Okej. Teraz to z niego raczej nie wyleci. Teraz podłączymy to z tej baterii prosto do głowy. Dobra, chyba strzykawka życia tutaj nawet nic nie da. No już coraz więcej kończyn umiera. Nie, no tu dosłownie nic nie daje. Chociaż uratowała go. Dobra. Teraz zrobię tak, że już go nie uratuję. Ej. Usuwam to. Usuwam to. I usuwam to. O. Co? Ta strzykawka jest tak wszechmogąca? Więcej baterii podłączę do niego w takim razie. Nie mam co żałować. Ty co, on się odwrócił w ogóle kompletnie. 3 baterie do niego podłączam. Podłączam. Jak on się wyrwał z tych kabli? Dobra. Co tu się dzieje, matko? Matko! Jak on jest... Deszcz! Przecież deszcz go chyba będzie zabijał, czy nie? Wyłącz deszcz. Okej. Czyżby? Ty, przeżył to. Ale umiera. Znaczy, nie wiem. Połamał sobie kość? Dobra, koniec. Koniec. To nie było zaplanowane i te lagi również nie były zaplanowane. Wiecie co? Usuwam wszystko. Na koniec zrobię tylko jedną rzecz. I tym oto akcentem kończymy ten odcinek.
Ja byłem ELTER X. Jeśli wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie. Jeśli nie, to tego nie róbcie. A ja muszę teraz poradzić sobie z tymi lagami. To było People Playground. Żegnam. Clear everything. Eureka. Ty czekaj, co?